Na pierwszym roku uczę rysunku, czyli pracuję ze studentami w sposób taki bezpośredni i analogowy. I na trzecim roku na przykład studiów na licencjacie prowadzę pracownię właśnie rzeźby cyfrowej, kształtowania przestrzeni już w komputerach. Bardzo lubię tą sytuację, bo ja poznaję tych ludzi na pierwszym roku i ta relacja przy sztaludze, gdzie my tworzymy po prostu te rysunki, uczymy się takich podstaw, no wywiązuje się jakaś taka znajomość. My się poznajemy. Ja uważam, że przez rysunek tak naprawdę jestem w stanie poznać ludzi, jacy są. Czy są ekspresyjni, czy są bardziej wyważeni, czy lubią detal.
Muszę stwierdzić z dużą przyjemnością i satysfakcją, że dyplomy studentów W I T są z roku na rok coraz lepsze. Niektóre dyplomy naszych studentów nadają się jeden do jednego, bez żadnych korek do tego, żeby wdrożyć je w życie. Opracowania całej identyfikacji wizualnej, projekty gier, kart, wizualizacje. To są rzeczy, które, z którymi nasi absolwenci mogą spokojnie iść do studiów graficznych, agencji reklamowych, agencji internetowych, studiów postprodukcyjnych i zacząć, oczywiście wiele przed nimi nauki, ale mogą, są przygotowani warsztatowo, technicznie, ale również jakby artystycznie, co jest bardzo ważne, do podjęcia pracy już takiej zawodowej, no, na poważnie.
Bycie praktykiem i tak naprawdę praca ze studentami powoduje jakby taka wspólna praca powoduje wytworzenie takiego specyficznego kontaktu między prowadzącym a studentem, że nagle jest możliwość pracy, jakby wspólnej pracy. To znaczy, że my razem pracujemy nad projektami. Na początku są wprowadzenia i instruktaże, a później ta praca jest wspólna, czyli ja wiem, jak się używa narzędzi i to pokazuję.
Na pewno coś, co wyróżnia dyplomy witowskie, to jest taka, nie wszystkich oczywiście, ale bardzo wielu dyplomów taki, taka rzetelność, rzetelność warsztatowa, rzetelność myślowa. To nie jest tylko odwalenie, nie wiem, mam serię plakatów, żeby zrobić, serię okładek czy opakowań, ale w tym jest jakaś myśl, w tym jest takie rzetelne podejście, zarówno koncepcyjne, jak i warsztatowe. I to, myślę, jest bardzo ważna rzecz w dyplomie.
Takim tutaj przykładem jest ta dzisiejsza między innymi wystawa, czyli te najlepsze dyplomy, coming outy, taka wystawa zamykająca, podsumowująca jakiś okres pracy, pracy zbiorowej. Ja myślę, że to jest też fajne, że ci wykładowcy, ci profesorowie, każdy z nas jakby z osobna, jednocześnie równolegle i pracujemy na ten całokształt tej osoby, która z tej uczelni wychodzi. I ona wtedy jest pe- w pełni przygotowana.
No to, to ja chciałem tylko oficjalnie jeszcze raz podziękować i uznać, że otwieramy, tak, wystawę. Teraz oficjalnie zapraszam na wernisaż, rozmowy tutaj.
Studia są przede wszystkim po to, żeby odnaleźć siebie w tym, żeby stwierdzić, co tak naprawdę najbardziej każdego z nas interesuje, gdzie chcemy położyć jednak największy nacisk i żeby spróbować popracować przez jakiś czas twórczo i rozwi- rozwinąć ten prawdziwy swój potencjał. I też, żeby pracować projektowo. Tak naprawdę to jest też jakby klucz do, do tych efektów, żeby się poznać, kim jesteśmy i wspólnie wyty- wytyczyć tą drogę do dyplomu, która ma być już takim bardzo indywidualnym i zamkniętym, taką indywidualną, zamkniętą wypowiedzią plastyczną i często też artystyczną.
Nie zastąpi nic spotkania człowieka z człowiekiem. Po prostu człowiek musi się spotkać z człowiekiem. To musi być ta chwila, ta więź, ta relacja, to wspólne pracowanie i budowanie.
I ten czas, ten czas, który jest procesem, procesem budowania, proces kreacji, tego rodzenia się nowego człowieka, który ma niesamowitą właśnie sposobność spotkania wielu fantastycznych ludzi w tym jednym miejscu, jakim jest uczelnia. Daje to rzeczywiście wachlarz możliwości.